Hejka, hejka, z tej strony Karolina i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj witam was u Cassie, a w sumie to u Charlotte. Tak jest, w ostatnim odcinku mówiłam wam, że Charlotte będzie próbowała odzyskać klinikę weteryna- weterynaryjną swojej babci. No i też, że idzie na studia i że prawdopodobnie się wyprowadzi od Jenny. Tak też zrobiła, słuchajcie. Wynajęła mały domek nieopodal, w sumie bli- blisko Jenny, bo dosłownie za ulicą. Jednak chcę być bliżej tutaj, nie wyprowadzałam jej do innego miasta, bo chcę, żeby ona tutaj była bliżej tego, tej kliniki. Z czasem zobaczymy, jak to, gdzie ją poniesie. Na razie nie mamy jakby też środków do tego, żeby gdzieś tam więcej podróżować, więc tutaj Charlottka sobie wynajęła, słuchajcie, taki uroczy domek w swoim w sumie, no nie swoim, ale rodzinnym mieście swoich dziadków, a tuż, tuż za ulicą mieszka też jej ciocia, więc są wszyscy tutaj blisko siebie. No i tam hen, hen za górą jest też klinika weterynaryjna, więc będzie miała w razie co blisko do pracy. Słuchajcie, to jest taki mały, uroczy domek, zobaczcie. Tutaj wiecie, właściciele po prostu zmarli i teraz zajmują się tym domem jacyś ich krewni, którzy po prostu wynajęli ten dom i on nie jest zbyt duży, jest dość właśnie mały. Kuchnia jest taka dość takich <laughs> średnich rozmiarów, no ale wiecie, na dobry początek myślę, że i tak jest ok, bo co, czego tu więcej chcieć, mamy kuchnię, mamy sypialnię, mamy taki kawałek ala takiego salonu, łazienka, więc myślę, że podaj śniadanie, jajka na toście, myślę, że dla niej starczy. E, przypominam, że my studiujemy w tym momencie, a ja chciałabym też jej zmienić, słuchajcie, aspirację na przyjaciółkę zwierząt właśnie. E, no i na pewno będziemy musieli też się, e, słuchajcie, jakiegoś zwierzaka zaadoptować, no bo, bo, bo ja nie wyobrażam sobie, żeby właśnie e, wnuczka Cassie nie miała e, zwierząt, to to w ogóle mija się z czymkolwiek. A więc dzisiaj sobie tutaj zaczynamy rozgrywkę z naszą Charlotte. Tak jest, za pięć godzin mamy pierwsze zajęcia, czy my mamy odrobione, nieodrobione lekcje. No ale to nic, zje i zaczniemy odrabiać lekcje. Ona na razie pracuje jako ten, jako ta, jako ta streamerka. Co prawda nie mamy komputera tutaj. No nie, no serio. No nie, no. No i co, swajczysz się nam? Zadzwoń na straż. Uciek- uciekaj stąd. Uciekaj! Halo. No nie. <laughs> Nie, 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 nie. Dobra. Słuchajcie, sytuacja opanowana, pierwszy odcinek. Ja zawsze mam jakieś przygody w pierwszych odcinkach. Znaczy, to nie jest pierwszy odcinek, ale taki pierwszy jakby zaczynamy nowy, wiecie, nowy, nową generację, tak? No przyszedł, słuchajcie, tatuś. Zobaczyć, co tam u nas słychać. Słuchajcie, Charlie będzie całą rozgrywkę miała swój nagrobek w wyposażeniu. Um, jakby udajemy, że nic się nie stało, żyjemy, jest, mamy się dobrze, to był tylko pożar i aż pożar, bo no nie mogliśmy pozwolić tego, żeby no tak się skończył jej żywot, no sorry.
Dopiero się rozkręcamy, żeby to była połowa rozgrywki, no to spoko. E, dobra, więc skorzystamy sobie. Oj, brat, brat, patrzcie, wszyscy chyba coś takie przeczucie mieli dziwne i wszyscy stwierdzili, że przyjdą do nas w odwiedziny. Tak myślę. Wiesz co, zjedz coś na szybko, jogurt na przykład. To jest jej brat bliźniak, tak a propos, jakbyście nie wiedzieli. No. Dobra, ty zjedz ten jogurt, bo ty musisz lekcję odrobić, bo my zaraz jedziemy. O nie, usunęły jej się po śmierci. A w sensie usunęły jej się, wiecie. Ajajajajaj. To musimy się na uniwersytet od nowa zapisać, słuchajcie. No trudno, zrobimy to. Hmm. Została nam jakaś kasa przez to, że ja tam musiałam parę rzeczy, takie myki zrobić małe. A więc kupimy jej, słuchajcie, komputer i zapiszemy się na uniwersytet. No. <laughs> Matko, zawsze, zawsze jakieś przygody od początku serii, po prostu od początku. Wszystko zawsze jakieś przygody. Hmm, ciekawy lisek. <laughs> Słuchajcie, myślałam sobie, że może poszukamy kogoś. O, dorosły, nie. Myślę usunąć jej, że kobiety, tylko że mężczyźni właśnie. Następny za dwanaście godzin, dobra. To nie będziemy odświeżać. Nie wiem, czy on stąd pójdzie, bo ja go na początku trochę wprowadziłam tutaj do nas, i co, ale go usunęłam już z rodziny. Czy on będzie zaraz tutaj u nas siedział? No nie mogę go tak jakby, żeby, no nie wiem, idź do domu. Idź do domu, chłopie, nie jesteś tu nam potrzebny, skąd się tu wziąłeś? Ja go usunęłam z rodziny, ale on tak jakby dalej tutaj mieszkał, <laughs> słuchajcie. Ten sim, będę musiała go później wyautować. Dobra, chodź sobie weź resztki i chodź sobie oglądaj przy tym telewizję. Co byś chciała? Pizzę? Ja ogólnie chciałabym, żeby ona sobie stworzyła tutaj, wiecie, e, takie miejsce, gdzie właściwie będzie nad tych zwierzętami się opiekowała, tak, będzie sobie pracowała, ale też właśnie tutaj mm, ustawia ulubiony rower. Chciałabym, żeby miała na przykład jakieś e, kurczaczki, czy może jakaś, jakiegoś konia, konika, może konno będzie jeździła. Tak bardziej, tak bardzo mocno ze zwierzętami, żeby była związana. Dajcie znać w komentarzu właśnie, jak to wy byście widzieli tutaj tą naszą e, Char- Charlie, czy bardziej właśnie tylko i wyłącznie skupioną na właśnie mm, na zwierzakach w klinice, czy też tutaj obok domu, żeby miała sobie takie, powiedzmy, ala małe, e, wiecie, gospodarstwo, nie? Kury to w ogóle bym na pewno bym chciała, żeby ona miała kurki. No ale to na razie widzicie, jak to wszystko wygląda. Nie mamy na nic e, kasy tak naprawdę. Dobra. Za dwie godziny ty tutaj ukończyłaś. Dobra, mamy tylko przez... A, musimy prezentację zrobić też. Słuchajcie. No dobra. To możesz w sumie zebrać informacji parę przez ten czas, bo jeszcze się nie wybraliśmy na te, na te zajęcia, więc no. O, jakaś przybłęda tutaj się nam ten... A przyjazne powitanie. O, biedulko ty nasza. Co się stało?
Jesteś głodna? O, nie możemy dać jej smakoły. Daj przysmak, daj jej przysmak. Ona niby ma imię i nazwisko. A ten. Zaproponuję jej przyjaźń. Rozmawiaj. Można by było ją ten zaadoptować, prawda? Tutaj nam się właśnie przy ten. O, Jenny. O! No, myślę, że warto spróbować. Pochwal ją. Tak fajnie, że właśnie tak, tak nam się tutaj przy... O, Klara, teraz mama. Wszyscy do nas dzwonią. Czekajcie, trzeba się ze zwierzakiem zaprzyjaźnić chyba, żeby ten... Żeby można było go przygarnąć, prawda? Jakoś tak to jest. O, czekaj, czekaj. A to by był fajny zwrot akcji, że akurat się nam tutaj przybłąkała taka przybłęda i można byłoby ją, wiecie, sobie wziąć pod opiekę. No daj jeszcze jej przysmak, pogłaszcz ją. Mamy, adoptuj. Ja myślę, że Charlotte, jak tu jej się przybłąkała, właśnie taka, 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 taki piesek, to ona by tego, wiecie, nie odpuściła. Tylko pierwsze co, to ona by się skupiła na tym, żeby go zaadoptować. No, a słodka jest ta Pepa. Stój, Pepa, nie idź nigdzie, halo! No nie no. Zaproś do spędzania na tej parceli. Pepa zaraz tu będzie. No chodź, no. Chcesz mieć domek? No, a my teraz nie mamy. Teraz nie będzie przybłędą. A jak? I nie będzie można już jej zaadoptować? Znalazła swój dom? No nie można. Bo nawet już nie ma tej, wiecie, że to jest przybłęda, tylko że... Ale tak widziałam, bo ona miała, wiecie, ma czyjeś nazwisko, więc... No tak, byśmy komuś psa zajumali. <laughs> No cóż, bywa i tak. A ten tu dalej siedzi. A my nie mieliśmy mieć zajęć? Żeby nie było, że ona przez te... Właśnie przez tą śmierć coś będzie nie działać tutaj. No ale nic, zobaczymy. Dobra, ona ma... A możemy właśnie... O, Festiwal Światła. I nasz brat. Kolejny. I ty też jest nasz brat bliźniak, bo my byliśmy, bo byli... E, trojaczki były. Oni byli trojaczkami właśnie. Dobra, weź sobie resztki. Ja muszę zobaczyć, jak to jest właśnie z tą kliniką weterynaryjną, bo ta klinika jakby dalej ma właściciela i jakby dalej właścicielem jesteśmy my, czyli nasza rodzina Olmedo. E, no i właśnie, ale jakby nikt nie ma do niej... Mm, okej. Jakby nikt nie ma władzy. Ja nie wiem, tutaj po prostu e, drzwi szeroko otwarte muszą być, bo, bo po prostu goście to co chwilę. Cześć, mamo. No jej. Tak, mają wspierającą. O, tu mamy Luba Przybłęda, ale też on... Luba Pie... Ona też ma nazwisko. Jogging z rana bez butów też zawsze spoko, słuchajcie. Dobra, byliśmy sobie w pracy dorywczej, słuchajcie, na chwilkę. A, i coś tam zjadła i zabawa jej spadła. Czy możemy iść? Nie, nie możemy, pewnie dopiero w poniedziałek albo w piątek będziemy mogli. Weź to sprzątnij, bo tutaj ktoś nam zostawił. Chodź z tatą pogadaj, chociaż ojciec też nie ma kasy. To wypadałoby iść do jakiejś roboty, nie? Spróbujemy znaleźć pracę, tylko nie wiem, czy studiowanie i pracowanie jej się nie będzie, wiecie, Kolidować ze sobą. No ale zobaczymy, czy możemy znaleźć na ten moment jakąś pracę. Weźmiemy może profesję? Nie. A, zajęcia pozaszkolne. No ona była tym streamerem gier, co nie? Ja bym wolała, żeby ona właśnie sobie tak gdzieś wychodziła. Może do... Czekajcie, opieku... O! Opiekunka do dziecka czterdzieści. Tylko pytanie, czy my tam gdzieś chodzimy, czy to do nas przywożą te dzieci? Ba o, baristą będziemy. Od piątej do siódmej czterdzieści jeden za godzinę. To jest dobra praca <laughs> na początek. O Jezu, kto to? Sąsiadka. No chodź, zaproś tych sąsiadów. O, Jenny przyszła do nas. Sąsiadka nasza. No cześć, no podziel się jej. O nie, przyniosła cię. Same baby? <laughs> Słuchajcie, same baby. No dzień dobry, dzień dobry, powitaj nowego sąsiada. No tak, przyniosła ciasto owocowe, a sobie wzięła od nas coś innego, a ciasto schowała do tego, do lodówki, świetnie. My codziennie pracujemy, co dwa dni, no bo weekend, od poniedziałku do piątku, dobrze. Miksologii musimy się nauczyć. A raczej powinniśmy umieć miksologię do tej pracy. No cóż. <laughs> Dobra, i zaczęło się latko i słuchajcie, Figa, czyli piesek, który tam u Jenny był, odszedł, więc ona teraz będzie smutna ogólnie. No jest głodna, jest niedziela, zaczęło się latko, więc ja muszę ją przebrać, ogarnąć. Myślę, że może zrobimy to sobie na live na TikToku, właśnie takie ogarnianie tej serii. Pójdziemy może z nią do pracy, trochę tutaj, wiecie, podgonimy temat. Ja będę kończyć ten pierwszy odcinek. Dajcie, pierwszy, mówię też, że to jest pierwszy odcinek, ale to nie jest pierwszy odcinek, to jest jakby kontynuacja serii, tyle, że zaczynamy generację jakby od nowa na nowo, jakby tutaj wszystko się dzieje, ale jakby historia cała, całej rodziny, tego wszystkiego jest już dawno, dawno w trakcie. No w tym odcinku wydarzyło się tyle, że no <laughs> nie, nie spodziewałam się, że takie rzeczy się staną. No ale opanowana sytuacja, gramy dalej i udajemy, że nic się nie stało. Dajcie znać w komentarzach koniecznie, co wy sobie myślicie, co tutaj nasza Charlotte mogłaby zająć się. Ja bym chciała właśnie, żeby ona tak bardziej się tutaj otoczyła właśnie zwierzętami, tak jak to było z Cassie, żeby tą klinikę przejęła, żeby też tam pracowała, żeby ją miała. No ale żeby tak bardziej też chciałabym ją popchnąć w kierunku właśnie takiej gospodarczej rozgrywki, w sensie wiejskiej, i też myślę nad przeprowadzką jej później do tego miasta, wiecie, z, z, z wiejskiej sielanki, że mogłaby po prostu tam się przeprowadzić, a tutaj po prostu dojeżdżać, tylko na początku, żeby póki właśnie tej, póki jest to kończy studiów, póki jakby się nie wkręci w klinikę, póki nie zacznie jej rozwijać, chcę tutaj być na miejscu, ale z czasem jak już troszeczkę będzie miała więcej pieniędzy, to właśnie kupiłaby sobie jakąś fajną działeczkę, farmę tam właśnie w tym mieście z wiejskiej sielanki i tam mogłaby właśnie już tak, wiecie, tak spełnić swoje marzenia do końca i właśnie mieć jakiegoś konika, czy wiecie, czy mieć krówkę, czy coś tam, ale na razie tutaj bym miała taki swój mm, mały raj właśnie e, bliżej tej kliniki, dopóki jej nie rozwiniemy. Dajcie znać w komentarzach, co wy myślicie o takim planie na życie naszej Charlotty.
Czy, czy raczej byście ją jednak widzieli w innym miejscu? Dajcie koniecznie znać, a ja się teraz z wami żegnam. Dziękuję wam serdecznie za oglądanie tego odcinka. Łapka w górę, jak wam się podobało. Subskrybujcie kanał i do usłyszenia, do zobaczenia. Buziaczki, pa pa.